Siemaneczko, widzowie. Adasiu, masz. To jest dla ciebie. Kupisz za to alkohol, zobaczę u ciebie alkohol, wyrwę ci alkohol i go rozwalę. Adasiu, obiecuję ci. Adasiu, jedna sprawa. Powiedz mi, masz telefon przy sobie?
Nie.
A gdzie masz telefon?
Mm.
Adasiu, proszę cię, żebyś mi powiedział prawdę.
Nie, nie mam już.
A gdzie masz? Adasiu, no proszę cię, powiedz mi, gdzie jest telefon.
Nie, nie mam.
Ale gdzie, gdzie, gdzie jest, gdzie dałeś telefon?
Hmm.
Zgubiłeś?
No tam.
Adasiu, ja wiem, jaka jest prawda. Ja nie, ja tutaj nie, ja ci nic nie zrobię, nie chcę nic, po prostu.
Nie.
Markowi dałeś, tak?
No ty, ty, ty też.
Markowi dałeś ten telefon, co ja ci dałem, tak?
Chyba.
Spokojnie, Adaś. Mówię, ja tobie nic nie zrobię, ani nic.
No. I, i jaki mam tam ten.
Co? Marek?
No, jaki mam.
Taki sam ma telefon, jak ty miałeś.
O to właśnie to u, u, użyj.
No. Bo to było to, bo to, to jest Adaś ten sam telefon.
No wiem. Ale jak, jak po co, po co mi, jak kurwa, no właśnie.
Się nie znasz. No ja wiem, Adaś, ale ja chciałem ci założyć kartę i chciałem, żeby mieć z tobą kontakt. Żebym wiedział, gdzie ty jesteś, Adaś. Naprawdę, ja tak chciałem zrobić ci. Żeby mieć cały czas z tobą kontakt.
Hmm.
Żeby do ciebie, żeby zapisać mój numer, żebyś, żebyś odbierał ten telefon. Ja, Adaś, za ten telefon dałem sześćdziesiąt złotych. Specjalnie dałem za ten telefon sześćdziesiąt złotych, żeby mieć z tobą kontakt. Bo chciałem, żebyś miał z, z kimś chociaż kontakt.
To chyba tylko panem kurwa. Jeszcze wiem jak.
Nie z, nie z panem, tylko z Mateuszem, Adaś.
No.
No tak to co tam słychać u ciebie?
Tak jakoś.
Tak?
Mm.
No to dobrze, Adaś.
Mm.
Ale widzę, że bluza ładna, z Tomiego, piękna, oryginalna, chociaż.
Mm.
Oj, Adaś, Adaś. No cię proszę, jak ci będę coś dawał, to nie dawaj nikomu, dobrze?
No.
Bo to jest tylko i wyłącznie, Adaś, dla ciebie.
Mm.
Wiesz co, ja, ja nic... Ja, ja ci nic nie zrobię, Adaś, nawet cię nie uderzę, nie nakrzyczę na ciebie, ani nic. Po prostu chciałem dobry zrobić uczynek, żebyś dał ci ten telefon, żebyś wiedział, że masz ten telefon i możesz z kimś gadać coś albo coś. Tylko to chciałem, żeby było. No ale jak już dałeś Markowi ten, no to zapominamy o tym całkowicie. Dobrze? Gitara? No i to mnie cieszy, ten Adaś. To mnie cieszy. Dobra widzowie, to jest takie króciutkie. Trzymajcie się, zostaw to łapę, zostawcie suba. W następnym odcinku się widzimy z Adasiem.